Cześć. Celem może być tylko człowiek, nie ogromna idea, nie jakaś sprawa. Nie, celem właściwie jest człowiek. Potem podpisałby się Immanuel Kant, ale my to znajdujemy w dzisiejszej Ewangelii i to jest git. Dlaczego? No właśnie, jaka jest sytuacja? Toczy się dyskusja właściwie o zajmowaniu pierwszego miejsca, o byciu wielkim. Uczniowie sobie wyobrażają, im będą wyżej w tej hierarchii, no to wówczas to będzie oznaką ich wielkości. Czyli toczy się właściwie o to nie tyle może nawet o władzę, ale o bycie wielkim. Co to oznacza? Nie jest to kwestia bycia po prawej, po lewej od strony Jezusa, ale kwestia służenia innym, czyli kwestia poznania blisko wielu osób i odpowiedzenia na ich potrzeby. No właśnie, czyli tym osoba jest większa, im właściwie jest w stanie podczas swojej wędrówki przez życie odpowiedzieć na potrzeby tych osób, które spotyka po swojej drodze. A może byśmy się zabawili w liczby, im więcej osób <laughs> pomogła, im więcej osób pomogła zrealizować ich potrzeby, to by była ta właśnie miara wielkości. Czyli nie osiągnięcie jakichś wielkich celów, wspaniałych nawet. Nie, tylko właśnie odpowiedź na potrzeby ludzi. A mogłoby się nam wydawać często, właśnie jest ten obraz takiej wielkości konfrontowany, kontrastowany bardziej z takim, który może się nam urodzić często w naszej głowie, że to my jesteśmy wielcy wtedy, kiedy mamy pod sobą wielu ludzi, którzy pracują dla nas, dla zrealizowania naszej idei, to my jesteśmy wielcy, bo oni się jakoś przyłączyli do tego i chcą to robić, więc to jest ta wielkość. Poruszyliśmy wielu osób, ale Jezus sprowadza nas znowu, powiedzmy sobie, do parteru, ale w gruncie rzeczy definiując tą wielką miarę wielkości. Poznaj ludzi, poznaj i dowiedz się, czego potrzebują. Prawdziwe i wielkie potrzeby, które są, pomóż im ich zrealizować. Właśnie. Ciekawe, trudne, inspirujące zadanie.